Jestem najgorszy, ale tak serio, totalnie najgorszy, chociaż wmawiam sobie, że wcale tak nie jest. Bo dziś przychodzę z propozycją dla osób, które nienawidzą walentynek, do osób, które niekoniecznie postrzegają miłość w tych wszystkich kolorowych barwach, fatałaszkach, których doświadczenia z partnerami czy też partnerkami, no cóż. Jeśli więc szukacie książek podchodzących do miłości w chory, obsesyjny sposób, liczycie na toksyczne relacje, ale nie w klimatach pornobajecznych tych wszystkich książek Enemies to Lovers, to mam dla Was kilka propozycji książek z różnych nurtów, w różnych klimatach, ale za to takich, które pokazują, że czasami lepiej nie mieć nikogo, niż mieć kogoś takiego. I to nie są książki skupiające się na samej miłości jako takiej. A dlaczego powiedziałem na początku, że jestem najgorszy? Bo jestem słabym typem, który kocha walentynki i całą ich tandetną otoczkę. W dodatku wskażcie, kto zabiera dziś czytaczową na Wichrowe Wzgórza do kina. I tak to ja namawiałem na ten film. Więc jakby ja przyjmuję i biorę na klatę te wszystkie miłosne bzdurki, a wam zaserwuję samo mięcho, antyromantyczne mięcho. I zaczynam od ultratoksycznej baby, której radziłbym unikać każdemu. Bo wyobraźcie sobie dziewczynę, która żyje w szczęśliwym związku, ale jedno wydarzenie sprawia, że zapomina o swoim facecie, zapomina o nim na rzecz innego mężczyzny. Dużo starszego i o zgrozo nieatrakcyjnego. Chciałaby na niego wskoczyć i doprowadzić przed wymiar sprawiedliwości. No niby o czym myśleliście, zboczuchy wy jedne. Zanim pokażę wam książkę, o której mowa, zrobię wam taką randkę w ciemno w końcu walentynki, więc jakaś tandeta musi być, prawda? No prawda. A zatem bohaterką tej książki, o której wam teraz opowiadam, jest kobieta, która widziała, jak obca dziewczyna wsiada do samochodu nieznajomego faceta. To od razu wzbudza w niej obawy, jak się okazuje potem słuszne, bo niebawem dziewczyna zostaje odnaleziona martwa. To uruchamia naszą bohaterkę, której bardzo, ale to bardzo zależy na doprowadzeniu policji do zabójcy. Widziała jego twarz i nie zamierza odpuścić. A gdy policja nie radzi sobie z robotą, sama rozpoczyna śledztwo na własną rękę. Zaczyna gościa śledzić. I co? Diabli wiedzą, bo to było kiedyś. Teraz ta sama bohaterka żyje w innym miejscu pod innym nazwiskiem. Znak niechybny, że coś poszło jednak nie po jej myśli. Ale w zasadzie nie jest źle. Tyle, że od jakiegoś czasu spotyka się z facetem, którego przeszłość budzi w niej obawy i budzi w niej te wszystkie demony. Dlaczego nie odbiera od niej telefonów i dlaczego jego przeszłość jest naznaczona tajemniczymi wydarzeniami, o których on nie chce mówić? To wzbudza po prostu szereg podejrzeń. Pewne jest jedno: miłość miłością, ale skłonność do obsesyjnego doszukiwania się drugiego dna da i tym razem o sobie znać. Co to za książka?
To Obsesja B.A. Paris w tłumaczeniu Roberta Walisia. Akcja tej książki jest osadzona na dwóch liniach czasowych. W przeszłości i teraźniejszości. Z biegiem fabuły dowiadujemy się oczywiście coraz więcej na temat głównej bohaterki, jej obsesji i tego, co tam się wydarzyło dawniej. No, jest to szeroko pojęta obsesja, bo w tym równaniu jest jeszcze ktoś trzeci. Ktoś, kto planuje ukatrupić Nell, czyli naszą bohaterkę. Na fantazję o mordowaniu ma ta osoba, no, niezłe, niezłe, naprawdę. To jest prosty thriller, w którego centrum znajduje się kobieta z przykrą tajemnicą, z przykrą przeszłością. Kobieta, która ucieka przed przeszłością, ale nie uczy się na własnych błędach. Czy przyjdzie jej za to zapłacić? Oby, bo to wkurzająca bohaterka była. Ja rzecz jasna robię teraz poker face. Wiedzcie tylko tyle, że ta tytułowa obsesja odnosi się do wielu rzeczy, nie tylko do głównej bohaterki, ale ogólnie pokazuje, co obsesja może z człowiekiem zrobić. Zatem wy, moje antyromantyczne misiaki, w obsesji znajdziecie coś, co nakarmi złaknione mroku duszę, co pokaże wam spaczoną miłość i ludzi, z którymi lepiej w związki nie wchodzić. Coś dla tych, którzy lubią nie lubić bohaterów, bo akurat Nell czy też Elle, jak brzmi jej prawdziwe imię, zdecydowanie jest jedną z tych bohaterek, które chciałoby się zrzucić z klifu i czasami się kibicuje temu potencjalnemu mordercy. Może więc to jest okazja, by trochę pokibicować potencjalnemu zabójcy, a może wręcz przeciwnie, bo może tylko wmawia się nam, że bohaterka ma obsesję, podczas gdy tylko ona ma w tym wszystkim rację. Lubię w tej książce chyba najbardziej to, że ona jest tak niepewna na tylu różnych poziomach, że nieustannie wyślizguje się, wymyka, choć można ją uznać za taki klasyczny, przyjemny w odbiorze i prosty thriller, to emocje, które obsesja wzbudza, zdecydowanie pozwalają się mocno zatracić w tej książce. To jest teatr bardzo niewielu aktorów, o bardzo ograniczonej scenografii, ale za to wybrzmiewa z tej książki taki najczystszy ludzki mrok, a obsesja oblepia całe nasze ciała i umysły. Bardzo mi się to podobało, zaskoczyła mnie ta książka chyba najbardziej pod względem kreacji tej bohaterki i gdzieś tam rozróżnienia, co jest dobre, a co złe, komu kibicować, a komu nie. No i też podejście tej bohaterki do osób, które są jej bliskie. O, czasami może wzbudzić pewne uzasadnione wątpliwości. I nie rozstajemy się z obsesją. Mam nadzieję, że w ogóle to był dobry początek, bo teraz pójdziemy w zupełnie innym kierunku. Uwaga. Typ, który od dawna nie był z kobietą, zakochuje się na zabój. Choć niewątpliwie majętny, wielki pan posiadający włości jest raczej średnią opcją na męża roku, bo on dosłownie wyssie z ciebie wszystkie soki. Albo chociaż ten jeden konkretny. Krew. Tak, to jest Dracula Brama Stokera, u mnie akurat w tłumaczeniu Agnieszki Myśliwy. Klasyczny horror, któremu tak naprawdę zawdzięczamy tak wybitne popkulturowe dzieła jak Zmierzch czy Wywiad z wampirem, zwłaszcza ten pierwszy. Wiadomo, że ludzi od zawsze kusiło łączenie innych ludzi z potworami, w końcu taka piękna bestia też nie wzięła się znikąd. Ale jak często potwór na koniec miał się okazać człowiekiem lub mniejszym potworem, No, to już jest zupełnie inna historia, ale jak często ten potwór pozostawał sobą, pozostawał potworny. Jak w takiej sytuacji opisać Drakulę? Z jednej strony współczujemy ziomkowi, bo pragnie jedynie miłości, ale z drugiej no, nie możesz zabijać ludzi i siłowo zmuszać kobiety do pokochania cię, bo to jest tak mało etyczne i wątpliwe moralnie. Ale na serio, dla mnie Dracula zawsze będzie taką romantyczną historią pozbawioną happy endu. Chyba no, w sam raz po prostu na antywalentynki, bo to jest opowieść, która z jednej strony porusza ten gotycki horror, ten horror w najlepszym brzmieniu horroru, z drugiej strony pokazuje nam te zaczątki mody, która dzisiaj wylewa się i jest romantyzowana na prawo i lewo. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj nadal tak jest, czy nadal dzisiaj kobiety nałakną tych wampirów, czy nadal miłość jest silniejsza niż śmierć. Natomiast w Drakuli tak właśnie było. To jest historia na poły romantyczna, ale jednak o bardzo krwawym przebiegu. Ale zostawmy horror na boku, wróćmy do bardziej przyziemnych opowieści. Bo co jeżeli teraz opowiem wam historię kobiety, która miała jeden cel: rozgryźć psychopatycznego mordercę, zbliżyć się do niego po to, żeby móc go doprowadzić przed oblicze sprawiedliwości, bo tylko o doprowadzenie przed oblicze sprawiedliwości powinno w tej książce chodzić. Co jeśli ten psychol nie jest figurą retoryczną, a naprawdę gościem, którego żadna kobieta, przynajmniej ja mam taką nadzieję, nie chciałaby spotkać na swojej drodze? Co jeśli między tymi bohaterami będzie coś, co kurczę, będzie trudne do rozróżnienia między rzeczywistością a fikcją. Czy to będzie nadal odgrywanie roli, czy też zatracenie się w tej roli. Kochani, jeśli życzycie sobie prawdziwej makabry w walentynki, postawcie na Langera Remigiusza Mroza. Tak, to ten słynny Langer z Chyłki, który doczekał się własnych, totalnie przegiętych i makabrycznych książek. Tak naprawdę poezja dla kogoś, kto w walentynki czuje wyjątkową żądzę mordu. Zamiast więc wybiec na miasto, pluć pod nogi szczęśliwym parom, zrywać serduszkowe dekoracje, czy sikać do <laughs> zupy gruchających do siebie gołąbeczków, jeśli akurat na przykład pracujesz w restauracji, może lepiej sięgnij sobie po książkę, zaspokój w ten sposób swoją żądzę krwi, zniszczenia, utylizacji miłości. No ja w każdym razie polecam, jeżeli lubicie takie bardziej jednak makabryczne klimaty. No jest to jedna z takich bardziej wstrząsających książek. Ale co jeśli macie ochotę na odrobinę fantastyki? Niekoniecznie horror i niekoniecznie z miłością czy też obsesją w centrum. Zaskoczenie, bo mam w takim razie dla Was na wolę Paolo Bacigalupiego w tłumaczeniu Macieja Grabskiego i Marii Grabskiej-Ryńskiej. No patrzycie na tę książkę i czego się spodziewacie. Z jednej strony chłopak, synalek wysoko postawionego człowieka, który dzięki sile charakteru i twardości dorobił się majątku i tak naprawdę podporządkował sobie nawet ludzi powyżej swojego stanu, tak? Mimo że nie pełni władzy, to trochę tę władzę jednak pełni. Sęk w tym, że jego syn, chłopak, nie ma charakteru swojego tatuśka i nawet nie bardzo chce podążać jego ścieżką. Zakochuje się, choć wie, że nic z tej miłości nie będzie. Ale to przecież wcale nie powstrzyma młodego, rwącego się do uczucia serca.
Tyle, że ta miłość będzie miała najbardziej niespodziewany finał, najbardziej zaskakujący zwrot akcji pośród wszystkich książek, jakie do tej pory przeczytałem. Nikt mi czegoś takiego nie zaserwował, nikt mną tak nie wstrząsnął i mówię o najlepszym plot twiście w historii. A przecież wątek miłosny nie stanowi nawet centrum Na woli, bo to przecież opowieść o wpływach, polityce, ambicjach i człowieku, który nie czuje się wystarczający, by temu wszystkiemu sprostać. Jedno jest pewne. Jeśli różowe konfetti doprowadza was do mdłości, a kolejne szczęśliwe opowieści o miłości sprawiają, że zgrzytacie zębami, przeczytajcie po prostu Na wolę. Ta książka zawiera w sobie więcej, niż możecie to sobie wyobrazić. No i na deser mam już w ogóle coś totalnie odjechanego, pokazującego chory związek, obsesję i chore zadłużenie, a mowa o Zadłużeniu Eve Ainsworth. Tłumaczenie Marcin Mortka. Tak, ten Marcin Mortka. To jest opowieść o niezdrowej relacji, o zaszczuciu, kontroli, bólu. To tak naprawdę prawdziwy koszmar dla wszystkich, którzy patrzą w oczy pięknego młodzieńca i rozpuszczają się jak masło na rozgrzanej patelni. Bo co jeśli ten chłopak nie jest tym, za kogo się podaje? To nie jest żadne masło, a rakotwórczy miks jakichś paskudnych olejów i tłuszczów. I szybko przekonasz się, tak jak i bohaterka tej książki, że piękny nie zawsze oznacza dobry, właściwy. To jest tak naprawdę idealna książka dla wszystkich, którzy mają dość romantyzowania gnojków, bydlaków, bo tu nie ma absolutnie nic romantycznego. Jest jedynie prześladowanie i zgroza w związku z człowiekiem obsesyjnie w tobie zadłużonym. A zatem pozostaje zadać tylko jedno pytanie. Z którą z tych pięknych, antymiłosnych książek postanowicie spędzić walentynki, a właściwie antywalentynki? Wpadniecie w obsesję z bohaterką B.A. Paris, a może postawicie na łaknącego krwi starucha z Drakuli. Ciekaw jestem waszych wyborów, a jako, jak już się rzekło na początku, jestem gościem, który kocha walentynki. Powiem, że możecie czytać te książki nawet wtedy, jeśli nie szukacie antywalentynkowej odskoczni, a jedynie dobrej, treściwej, wyrazistej książki. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.